Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Gerdy, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Minecraft. Woohoo! Długo, długo nas nie było na tym świecie, ale powiem wam, że dużo się zmieniło. To, co się zmieniło, już pewnie widzicie na sam taki pogląd kamery. Ale dobra, chciałem powiedzieć, że filmów nie było dlatego, że byłem na wakacjach. Sorry, że nie było biuletynu, że jadę na wakacje, no ale tak jakoś wyszło, yo. No ale... No dobra, to na tyle. Jesteśmy aktualnie na wersji 1.3.1, najnowszej wersji Minecraft. Dobra, zmiany jakie się zmieniły, to jak widzicie tutaj dach dorobiłem, tutaj te płotki, środek jest ładniejszy, ale to za chwilę. Tutaj jak widać magazyn się zmienił trochę. Tyk, tyk, what? Klatki? What the fuck? Dobra, no i tutaj mamy to wszystko to, co było wtedy. Kurde, coś mi klatkuje, no. Co jest grane? Dobra. W skarbach nie wiem, czy coś pozmieniało, ale mi się wydaje, że chyba nie. Te. Dobra. Jak to widzieliście, tu ten dom. Teraz pójdziemy do środka. Pyk, pyk, pyk. Coś się popsuły drzwi. Tutaj, kurde, co mi tak klatkuje? Tutaj jak widzieliście, to tutaj się torpieców znalazło nowych. Tutaj się nie zmieniło nic takiego, tylko się poprawiłem też dach u góry, bo jak widzieliście, to były takie jakby kreski takie, no, które po prostu... O, co jest? Które po prostu przeszkadzały. A, czekajcie chwilę. Zrobię coś, tylko.
Disconnected.
A pewnie słyszeliście. Albo i nie. Dobra, jesteśmy z powrotem. I oto tutaj taki mały projekcik, który zrobiłem, bo <laughs> jak widzicie, tutaj nie ma już farmy. Zrobiło się tu pusto. Jak macie jakieś pomysły na co tu mogę zrobić w tym miejscu, chociaż mam już jeden pomysł i to ten pomysł jest studnia, ale jak macie coś lepszego do zaproponowania, to chętnie, chętnie, chętnie z tego skorzystam. Dobra. O więc teraz... Ej, no czekajcie, obejrzyjcie się, głos nagrywa. Nagrywa się. O Jezu. Co jest? O. Dobra, i teraz to taki mały projekcik, który zaaranżowałem sobie sam. Trochę drewna poszło na to. No ale się udało. No dobra, więc wchodzimy do takiej małej piwniczki. To będzie jeszcze jedno wejście w tamtą stronę. A tutaj, jak widzicie, zrobiłem tą farmę. Wiadomo, że wszystko wygląda ładniej.
I jest lepiej też, lepiej wygląda, no, no, no. Dobra, no i teraz mam na myśli tutaj robić jakiś pokój. Tam. A oczywiście chciałem wam teraz powiedzieć, że to nie jest no tak, no może to jest taki pełnoprawny odcinek. <gasps> Węgiel. Ale to jest odcinek taki tylko informacyjny, czemu nie było odcinków i taki, co się zmieniło na świecie. No i dobra, ja tutaj będę sobie kopać w tą stronę. Będę kopać, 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 kopać. O właśnie, teraz kurde, za kopanie się dostaje expa, tak? Tak, dostaje się. Ale w małych ilościach. No ale to zawsze coś, nie? Zawsze jakieś tam ulepszenie, czy się ulepszenie, ale zawsze jakiś tam bonusik z tego, że ktoś tutaj się nakopie trochę. Dobra. To więc ja się z wami żegnam. To był taki krótki, krótkowy odcinek informacyjny z tego, co się zmieniło na świecie i z tego, co tutaj będziemy robić. Okej, więc w następnym odcinku zrobimy tamto, co teraz zrobiłem, to następne pomieszczenie. Tam będzie coś ładnego, którego wam jeszcze nie zdradzę. <laughs> Dobra, zdradzę wam, że tam będzie bardzo wielka sala. No dobra. I to w sumie tyle, co dzisiaj chciałem wam powiedzieć. Pamiętajcie o tym tutaj, co by tu zrobić. No, jeśli wam się podobał film. <laughs> Wiem, że żebrzę o te łapki, no ale wiecie. Czym więcej łapek ma filmik, tym łatwiej go znaleźć. No ale nie chcę mieć tylko 33 widzów, jak mam aktualnie teraz. Tylko chciałbym mieć przynajmniej ze 100 i przynajmniej po 1000 wyświetleń na jednym filmie. Wiem, że trochę dużo oczekuję, jak na ten początek jakby istnienia na YouTubie, ale w sumie to tu jestem już, nie wiem, z 4 miesiące. Zależałoby mi na tych łapkach i subskrypcjach, jak na początek. Więc nie zapomnijcie dać łapki w górę, skomentować, co najważniejsze, komentarze są dla mnie najważniejsze, uwielbiam odpowiadać na wasze komentarze. No i siemano, pa.